Aha, no dobra, no ale to ja wywiązałem to ten.
Masz, Marcin, jeszcze to.
Gruby, wciągnij się trochę.
Jakby co, to wiesz, sobie tu przerzucisz i
To masz ten, czekaj, żyłka była twoja tutaj leżała.
Dobra,
Żyłka twoja tu leżała.
Dobra, tato,
Mam rozpisane, ty, mistrzu.
Godziny już masz, tak?
szósta pięćdziesiąt nęcenie, siódma zero zero start, dziewiąta trzydzieści koniec pierwszej tury.
Zgadza się.
dziesiąta trzydzieści przygotowanie do drugiej tury.
Marcin, masz Tu, kurwa,
Zga-
Godzina przerwy i jedenasta dwadzieścia pięć nęcenie.
Jacek.
Jacek,
Kupiłeś
No.
jakiś worek na śmieci?
Nie. jedenasta trzydzieści druga tura się zaczyna, czternasta koniec.
No zgadza się.
Nie, to może on będzie miał jeden worek, to by powiesił.
Dla Roberta te dwa haczyki, to rozwiązałem tutaj.
No to dobra.
Ja to sobie tam daleko nie mam do Andrzeja, to przejdę się. Jak się urwie.
Ale tu już masz na drabince z przyponami.
Ma zepsutą nagrywarkę.
Nie mam zepsutej, tylko nagrywarka idzie już tydzień czasu do mnie.
A, po prostu nie masz w tej chwili nagrywarki, tak? No co chcesz, ładna babka.
Tak to ja nagrywam.
Co?
Co tam, panie sędzio, nad sędziami?
Bardzo dobrze.
To znaczy dla kogo?
Jak jest dobrze, to znaczy, że jest dobrze.
I bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, to dobrze. Dobra.
Nie rozumiesz, łowię na, na Lidę, angielska wędka, którą z P Z W wyrwałem za pięćdziesiąt złotych. Bo kiedyś tam jakieś...
Nie, ale liczy się marka. Li...
Zawody tam angielskie wędki pokupowali, odległościówki.
No i coś z tego będzie na pewno.
Oby.
Chyba że cię meszka ukąsi i cię wiesz to.
Słuchaj.
Przestań, po meczu się dopiero koszulki zmienia.
Teraz, teraz wymieniajcie koszulki.
Między zawodnikami. A ja dzisiaj nie jestem zawodnikiem. No. Na maratonie będę.
Dobra.
Startujesz na maratonie?
No jak nie?
No to po maratonie.
Jak nie, jak tak?
Po maratonie jak wygram z tobą, zamieniamy się koszulkami. Tylko musisz mieć, wiesz, koszulkę taką bajerancką.
Ja ci, ja ci, Ja ci kupię koszulkę taką porządną, no.
Ty się mojej nie powstydzisz.
Na rynku za pięć złotych.
Ener z Energopapu ci koszulkę przyniosę, kurde. Żeby się nie wstydził, kurde.
No to
Zobacz.
Idę się przywitać, przepraszam.
Zobacz, zobacz, kurwa, jak, jak Markowi kurwa zaszkodziło.
Prezes to ma oczy z przodu, oczy z tyłu.
No. Szeryf Kołdys na pewno coś tam ma.
Pełen kosz.
Teraz rzucam tu przy brzegu, może te szalone się <laughs> zjawią.
Tak, na czerwonego.
I na czerwonego i na kukurydzę.
A to odpłonki może.
Co?
Mister Kołdys.
Dziękuję. Koniec.
Nie ma?
Poszedł. Jeden jest, ale jeden.
Połowa jest nagrana. No.
Dziękuję. Koniec.
Nie ma?
Poszedł. Jeden jest, ale jeden.
Połowa jest nagrana. No.
Do sześćdziesięciu pięciu.
Powoli, bo one trudno wchodzą, żebyś nie, nie właśnie wiesz.
Ja chyba powyżej sześćdziesięciu trochę. Dzień dobry. Nazywam się
Dobry.
Kazimierz Wielki. Wielki z tego powodu, że mnie tak nazwali rodzice.
Norbert Garbowski. Zapraszamy Norberta. Ja najpierw potwierdzam twoje mistrzostwo. Przyjmij dyplom, pamiątkową statuetkę i Norbert, gdybyś mógł gdzieś tutaj troszeczkę na bok i zaczekać, bo jeszcze będziemy robili sobie pamiątkowe zdjęcie. Wicemistrz koła to kolega Bogusław Sadowski. Zapraszamy serdecznie. Gratuluję pięknie.
Drugi raz pudło w ciągu tygodnia.
Zapraszamy do nas. Drugi wicemistrz koła to Mateusz Bakuła.
Polska, brawo.
Serdecznie gratuluję. Pamiątkowy dyplomik, proszę. I do loży zwycięzców poprosimy. Czwarte miejsce, kolega Dariusz Dylewski.
Brawo, Darek!
Darek, serdecznie gratulacje. Dla, dla ciebie jest dyplom.
Niewiele brakowało.
I przejdź tam do kolegów. I piąte miejsce Marcin Ciepierski. Wielkie gratulacje, brawa Marcin. Proszę bardzo. Zapraszamy.
Marcin, a mówiłem, że, że się nie załapiesz.
Uwaga, uwaga, moi drodzy, i oto chwila najważniejsza, bo w tej chwili zostanie nagrodzony najmłodszy i najlepszy zawodnik dzisiejszych mistrzostw. Kategoria kadetów. Zawodnik, który startuje po raz pierwszy w zawodach, zawodnik, który obie tury zapunktował, pierwszą i drugą. I mistrzem naszego koła jest Adrian Krukowski.
Brawo!
Brawo, Adrian. Serdecznie gratuluję. Proszę pamiątkowy dyplom.
No, gratulacje jeszcze też.
Przejdź do mistrzów, bo ty jesteś tu największym.
Mistrzu. Tu z przodu sobie stań po środku.
Moi drodzy, za
Po środku, Adrian,
Tu, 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 przed nimi.
uczestnictwo w zawodach, również kategoria kadetów, Natalia Kamionowska.
stań. Dyplom na dół.
Brawo.
Do przodu dyplom.
Serdecznie gratuluję. Proszę dyplomik pamiątkowy.
Za uczestnictwo i następnych wyników.
I kategoria juniorów. Za uczestnictwo w mistrzostwach Koła Narew. Dyplom pamiątkowy otrzymuje Marcin Załęski. Brawo, Marcin. Serdeczne gratulacje.
Na drugi raz, żeby lepiej powiedział.
I jedyna kobieta w naszym gronie, Kasia Kamionowska. Zapraszamy i gratulujemy serdecznie. Zapraszamy.
Lepsza od męża.
Zapraszamy do, do ten.
Nie wykazałeś się dzisiaj.
Bardzo proszę.
I tak już zostanie.
Nie, nie wykazałeś się.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
To dopiero komplet jest. Całość.
Pamiątkowe zdjęcie. Mistrzowie z przodu, a my z tyłu. Prosimy o zdjęcie pamiątkowe.
Zobaczymy.
Kto tam robi?
Wiesiu, tak jak ty mówisz, teraz wszyscy mówią seks.
Seks. Tak.
Seks.
Lubimy seks. Dobrze. Jest nam bardzo miło. Słuchajcie.
Przy młodych mistrzach, kurde, przyklęknąć trzeba.
Za uczestnictwo, za miłą atmosferę zapraszamy na następne nasze imprezy.
Panie prezesie, panie prezesie, jedno pytanie.
Zapraszamy na maraton.
Na, na maratonie.